Drugiego dnia była straszna ulewa i w ogóle bardzo ciężko się jechało. Wczoraj było bardzo zimno, mieliśmy odwołany odcinek, ale jechaliśmy czterysta kilometrów po asfalcie, ale było straszliwie zimno. Niestety wczoraj się słabo czułem bardzo i dostałem antybiotyk, więc teraz jadę na, na lekarz. I tak dzisiaj odcinek przejechałem. Na szczęście odcinek już był y, suchy, było, cie, no było cieplej, słońce, więc zmieniła się pogoda, też zmieniła się charakterystyka, bo była więcej, było więcej piachu. E, dzisiejszy odcinek, no mogłem pojechać trochę szybciej, ale oszczędzałem tylną oponę, bo można było łatwo spalić tę musa, czyli tą oponę, którą, na której się ścigaliśmy i może za bardzo trochę oszczędzałem, ale na przykład Francisco Lopez nie oszczędzał i nie dojechał do mety, więc ja się cieszę z tego, że jestem na mecie. Minuta trzydzieści straty do Cyryla, więc nie za dużo, więc bardzo szybki odcinek, jechaliśmy sto siedemdziesiąt na godzinę, średnia z odcinka wyszła sto trzydzieści, więc można sobie też z tego wywnioskować, że było bardzo, bardzo.